Witajcie, to już trzeci odcinek dziś, ale pierwszy to takie info, więc się nie liczy. To drugi. Yy, wcześniej Minecraft był, teraz Clash Royale. Jak nie widzieliście Minecrafta, to wbijajcie, bo warto. Yy, wbijcie też na kanały moich przyjaciół. Linki macie w opisie. Wbijcie do klubu Szywojk. To mój nowy deck z bandytką, którą wcześniej doropłem w odcinku, też możecie zobaczyć. Jeszcze dziś pootwieramy trochę skrzynek. No to chyba zaczynamy gierkę. Dobra, zaczynamy. A jutro, w niedzielę, czyli to będzie odcinek z Minecrafta i z Brawl Stars. Więc wbijajcie, bo było też info, jakie, w jakie dni co będzie nagrywane. Dobra, chyba on nią będzie bronił ten, tej bandytki. Jednak trochę tam bęk. Dobra, basy raczej z Baby Dragonem sobie poradzą. Dobrze nam idzie. Nie wiem czemu, ale mam dziwną wieżę złotą. A, bo to jest ten. No tak, bo jest taki ten, że złoto się dostaje za wieżę. No tak, zapomniałem. Bęk. Rzucę Mega Knighta, żeby zniszczył te szkieletki. Ciekawe, czy ma czymś obronić Mega Knighta. Dobra. Pierwsze czterysta golda. No nie, ma trzy ta. A, ma trzy ta. Dobra, niszczymy teraz środkową wieżę. Bęk. Bęk, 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 bęk. Dobra, jeszcze raz walnie? Nie. Dobra. Rzucę może tak i za niego batsy. Dobra, chyba się uda to obronić. Nawet ładnie. Bęk, rzucę jeszcze. Dobra. Oni chyba wygram to. No tak. dziewięćdziesiąt procent. Dobra. Rzucę teraz Mega Knighta. I chyba wygrałem właśnie. Hoga do tego rzucę. Batsy do pomocy.
Dobra. I wygraliśmy. Ile golda dostaliśmy? czterdzieści cztery. A nie, tysiąc osiemset. To fajnie, to może w następnym odcinku lub nie wiem w którym, kiedy. Może w następnym nawet odcinku to już uzbieramy na legendę. Teraz nie mam legendy, ale jeszcze dwadzieścia tysięcy golda, to może, to może uzbieramy. Dobra, otwieramy Silver Chesta. Ale dziwnie. Kliknąłem raz, a jakby otworzyło dwa na raz. Dobra. O, dwie skrzyneczki tu. Bank, Mega Minion. Bank. O, Inferno Tower. Dobra, teraz Gold. Już ostatnią gierkę zagramy. I chyba kończymy. Dobra. Nie wiem, co rzucić. Rzucę Hoga. Dobra, pomogę tu Goblin Gangiem. Dobra, bang, bang. O kurde. Czymś tam muszę obronić to. Za tak. Dobra, nie walnął, na szczęście. Dobra. Bang, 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 niszczą tego. Teraz nie wiem, co tu rzucę, może Baby Dragona. Bang. Bo tym Baby, bo znaczy elektro. Ale dużo mówię bang, bang. Ile walnie? Mam chociaż dwa. Bang i bang. Jak? Nie wiem, napiszcie w komentarzu, ile razy powiedziałem słowo bang. Dobra, bang. No i znowu to samo. Dobra, teraz Mega Knight skoczy. No nie. Dobra, rzucę bacy do pomocy może. Mam nadzieję, że nie rozwali ta. Aj. Dobra. Rzucę teraz. Nie wiem, chyba na razie poczekam. Poczekam. I rzucę może Poisona na wieżę. Dobra. Rzuciłem i tu niech będzie Goblin Gang. Bang. O kurde, dużo bije. On. Royal Ghost bardzo dużo bije. Bang. Dobra, po wieżę mam. Ale on może też będzie miał po prawej lub lewej. Dobra. Poszli na jedną wieżę teraz.
Ale on tym klonem robi nas. Dobra, niech będzie bęk. Niech będą bacy. Dobra, Baby Dragon. Szybko, czy damy radę w te dwadzieścia sekund? Chyba nie. Ale może. Dobra, dziesięć sekund zostało. Raz, dwa razy walnę. Jeszcze raz. Dobra. I widzicie, nie warto się poddawać, bo może wygram. Bęk. Bęk, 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 bęk. Kurde, ile ja razy bęk mówię? Dobra, bęk. Zap. Bandyt. Bęk. Zniszczony. Bęk. Dobra. Bęk. Która godzina? A, trzynasta. Tak, sprawdzam. Nie, nie zniszczcie. Nie zniszczcie, nie zniszczcie. Aj. Dobra, to by było na tyle. Więc chyba pa, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wbijcie do klubu Szywojki i wbijcie też na kanały moich przyjaciół, linki macie w opisie. Pa!